Drogie dzieci, drodzy rodzice, opiekunowie, zapraszamy dzisiaj na wielkanocne przedstawienie z udziałem przedszkolaków z Krainy Gumisiów, przedszkolaków z Krainy Podróżników oraz naszych rodziców. Przedstawienie nosi tytuł Wielkanocne Jajko. Zapraszamy!
Jestem zima, biała zima, co mróz srogi mocno trzyma. Wczoraj śniegu nasypałam, wodę w rzece zamroziłam, cały staw lodem pokryłam. A dziś patrzę, co to znaczy? Śniegu nie ma i mrozu brak? Jak to tak?
Zimo, nie bądź obrażona. Zobacz, słońce coraz mocniej świeci, cieszą się wszystkie dzieci.
A ona, jak wielka dama, siedzi sobie sama. Nie odchodzi, tylko marudzi. W dodatku coś pod nosem kręci. Odejść nie chce, nie ma chęci. Coś tam szepcze.
Krople, sople, kule, śniegule, śnieżyce, rękawice.
Dość już śniegu i mrozu mamy. Wszyscy na wiosnę czekamy. Chcemy, by wiosna zagościła i cały świat zazieleniła. Żegnaj więc, zimo sroga, przed tobą długa droga.
A cóż to za pani zasiada na tronie pór roku? Przecież już czas, żebym to ja zaczęła swoje panowanie. A wiecie, kim jestem? Ojej, co mam zrobić, żeby ta potężna zima ustąpiła mi miejsca? Zimo, uciekaj stąd. Zima ma serce z lodu, a może je stopić? Powiedzcie, dzieci, co może stopić lodowe serce zimy? Słońce! Zawołajmy więc wszyscy na pomoc słońce!
Kiedy świeci słoneczko, to na łące na rzeczko się stroją skrzydleczki do wiosennej poleczki, dylu, dylu, już grają grube bąki, śpiewają myszki, tańczą, poleczkę stawią się to rzeczka. A trzy małe biedronki nie chcą tańczyć tej polki i czekają na palca, aby tańczyć na palca.
Muszę ogrzać wszystkie pąki, śnieg i błoto przegnać z łąki.
Dzisiaj rano złote słonko obudziło się nad łąką, rozejrzało się wokoło, a na łące tak wesoło. Skacze sobie żabka na zielonych łapkach, małe biedroneczki się stroją w kropeczki, pracowite pszczółki wycierają czułki, a za nimi w tyle fruwają motyle.
Dziękuję ci, słońce. Teraz już mogę zacząć swoje wiosenne panowanie.
Jak ciepło, już pachnie wiosną, czuję, że jest gdzieś blisko. Nareszcie koniec zimowej niewoli. Z radości chce mi się śpiewać. Hej, zwierzaki, opuszczamy krzaki. Wiosna przejmuje, chłodu nie chcemy. Zaśpiewajmy wspólnie wesołą melodię.
Promyk słońca wyjrzał za chmury i zobaczył świat szarobury. I pomyślał, kto tu pomoże. Świat taki szary być nie może. Kto obudzi pąki kwiatów? Wiosna! Kto pokaże gniazda ptakom? Wiosna! Kto wygoni misia z nory? Wiosna! Zazieleni pola bory. Promyk słońca spotkał wiosenkę i zaśpiewał dla nią piosenkę. Daj, wiosenko, kwiatów troszeczkę i obudź misia, obudź rzeczkę. Kto obudzi pąki kwiatów? Wiosna! Kto pokaże gniazda ptakom? Wiosna! Kto wygoni misia z nory? Wiosna! Zazieleni pola bory.
Witaj, pani, bardzo się cieszę, że zaczęłaś te polowanie. Słusznie, że ty zasiadasz na tronie w tym roku.
Nie, nie mogę tak bezczynnie siedzieć. Muszę obudzić przyrodę do życia. Drzewa, rośliny, łąki, pola, lasy czekają. Tyle jest do zrobienia, żebym tylko o niczym nie zapomniała. Wiem, najpierw wzbudzę zwierzęta. Które zimowe śpiochy muszę pobudzić i jakie ptaki przywołać z ciepłych krajów?
Niedźwiadek zimą smacznie śpi, ciepłe lato mu się śni. Grube futro misia grzeje, w czasie zimy misio nie je.
Chociaż wiatr po lesie huczy, nikt nie słyszy, przez sen mruczy. A gdy wiosna już nadchodzi, niedźwiadek ze swej nory wychodzi.
Przeciera zaspane oczy, na polanę szybko kroczy.
Bo jest głodny niesłychanie. Zjadłby miodku na śniadanie.
Zwierzęta, rośliny obudzone. Teraz mogę spokojnie siedzieć na swym tronie.
Słuchajcie, idąc tu do was, spotkałem moją przyjaciółkę Kwokę, która podarowała mi piękne jajko.
Zajączku, oto mój świąteczny prezent dla ciebie.
Spójrzcie, jakie piękne. Od razu mi się spodobało i od razu je polubiłem. Tylko co ja mam z nim zrobić? Już wiem, powieszę je na choinkę albo przystroję czubek świerkowego drzewka.
Zajączku, chyba ci się coś pomyliło.
A cóż teraz się za święta zbliżają? Wobec tego mogę z mojego jajka zrobić piękną pisankę. Idę zatem po farby, zaraz wracam.
Wojtek.
A cóż to za dziwadło? Blade jakieś? Nie rusza się?
To jest jajko. Jest duże. Zimą często głodowaliśmy. Może byśmy je zjedli. Starczy dla nas obu.
Sporo czasu zajęło mi mieszanie farb, ale już jestem, kochane jajeczko. O rety, gdzie jest moje jajko? Gdzie ono jest? Co się stało? Ktoś je zabrał, może stała mu się krzywda. A tak je polubiłem, obmyślałem już ładny wzorek pisankowy.
Ratunku, zajączku! Gonią mnie straszne stwory i chcą mnie zjeść! A ja jestem jajkiem na wielkanocną pisankę, prawda?
Spokojnie, nikogo tu nie widzę. W razie potrzeby obronię cię, możesz czuć się bezpiecznie.
Już mi lepiej, dziękuję ci za pomoc. Zaśpiewam ci piosenkę, chcesz?
Pisanki, pisanki, jajka malowane, nie ma Wielkanocy bez barwnych pisanek. Pisanki, pisanki, jajka kolorowe, na nich malowane bajki pisankowe. Na jednej kogucik, a na drugiej słońce, śmieją się na trzeciej laleczki tańczące, na czwartej kwiatuszki, a na piątej gwiazdki, na każdej pisance piękne opowiastki.
Tu jest niedobre jajko. Zającu, oddawaj je natychmiast.
Ależ to jest moje jajko.
Nieprawda, to nasze jajko. Znaleźliśmy je właśnie tutaj.
Ale skąd? To jest moje jajko. Podarowała mi je moja przyjaciółka Kwoka.
Co się tutaj dzieje? O co chodzi? Oj, nieładnie. Pogódźcie się, proszę. Idą święta, czas radości, nadziei i pokoju.
Rzeczywiście, zrobiło się miło i ciepło. Przepraszamy cię, zajączku.
Ale, ale, co to tak pięknie pachnie?
To chyba mazury, chleb, szynka, wielkanocne baby i baranki. To pachną święta.
Hania? Wojtek?
Wśród pisanek i strojnych palemek, wśród święconek w koszach wiklinowych zmartwychwstanie Jezusa na ziemi przypomina baranek cukrowy. Nowe życie w przyrodzie staje, czego jajko jest symbolem. Wobec tego podzielmy się jajem, bo tak każe tradycja i nasi dziadowie również świętowali w ten sposób.
Kolorowych jajek baranek biały śpi. Przytulił się do Baziek, Wielkanoc mu się śni. La li la, la li la, la li la, Wielkanoc mu się śni. La li la, la li la, la li la, Wielkanoc mu się śni. Cukrowe ma futerko, cukrowe nóżki ma. Cukrowym małym dzwonkiem cukrowe piosnki gra. La li la, la li la, la li la, cukrowe piosnki gra. La li la, la li la, la li la, cukrowe piosnki gra. A obok mały zając wystawił uszka swe. Wygląda, nasłuchuje, Wielkanoc zbliża się. La li la, la li la, la li la, Wielkanoc zbliża się. La li la, la li la, la li la, Wielkanoc zbliża się. Jest cały
Serdecznie dziękujemy za tak piękne przedstawienie wielkanocne. Ja może tak po kolei wymienię. Jajko Mateusz Golas.
Nie.
Zając Mateusz Golas. Przepraszam za pomyłkę. Jajko Malwina Wołczyk. Kot Magdalena Ciesielska. Lis Magdalena Dondaj. Słońce Sandra Witaszek. Wiosna Renata Lis.
Kwoka Monika Szczodrzyńska. Zima Cecylia Tafelska. Niedźwiedź Krzysztof Hoffman. Wróbelek Magdalena Nowak. Wiewiórka Anna Katarzyna Sienkiewicz. Żaba Lucyna Regdosz. Pszczoła Dominika Białek. Motyl Justyna Chałupnik. Biedronka Natalia Antoszewska. Babcia Kazimiera Nowak. Wnuczka Antonina Nowak. Baranek Weronika Lis. Serdeczne podziękowania wszystkim uczestnikom, zarówno i dzieciom, jak i dorosłym. Również gorące podziękowania właśnie dzieciom z Krainy Gumisiów, pani Lucynce, pani Edycie, pani Lucynce. Przedszkolaki z Krainy Podróżników oraz podziękowania pani Marcie, pani Ilonce, jak również pani Magdalenie. Serdecznie dziękuję. Życzymy wszystkim zdrowych, spokojnych świąt. A myślę, drogie dzieci, że za chwileczkę zajączki przykicają do nas do przedszkola. Także jak wrócicie na salę, to się rozglądajcie, bo możecie spotkać tam niespodziankę. Dziękujemy wszystkim.